'Cause I gotta be you. 'Cause I gotta be. 'Cause I gotta be you. Things got so complicated, not like it was before. At the edge and we should break it. You keep on coming back for more. I've been waiting here before.
Hej, hej, witam Was z Wami się bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja jestem nieprzytomna, jak to zwykle ostatnio u mnie bywa. E, dosyć, powiem Wam, późno poszłam spać, bo jeszcze oglądałam kolejny świąteczny film z Netflixem. No i witam Was moim domowym kubusiem. Ja nie wiem, czy, czy, czy wiecie, czy nie wiecie, nie do końca lubię na przykład banana w różnych takich ciastach, czy w różnych rzeczach, może w ten sposób. Natomiast świeżego banana lubię. Ale mój ulubiony kubuś to zawsze nie był ten z marchewką, tylko ten właśnie bez marchewki na bananie. Dlatego właśnie postanowiłam sobie odtworzyć takiego oto kubusia, tylko w warunkach domowych. Mamy tutaj banana, kiwi, malinę, więc jest to taka dosyć kwaskowa wersja. No ja osobiście takie uwielbiam. Oczywiście jak ktoś lubi słodkie, można sobie dosłodzić. Gorąco polecam. No i żeby to miało faktycznie konsystencję kubusia, a nie takiego bardziej musu koktajlu, no to wtedy jeszcze należy dodać wody. No i mogliście zobaczyć, że robiłam ten koktajl w moim nowym sprzęcie. I przyszłam Wam go właśnie zaprezentować, powiedzieć Wam kilka słów na jego temat, bo jest to u mnie nowość. Dostałam ten blender i powiem Wam, stwierdziłam, że to jest dla mnie osobiście strzał w dziesiątkę. Nazywa się to Blendy Go i jest to mobilny, przenośny blender. W związku z tym on e, nie potrzebuje podłączenia do prądu, ładuje się go co więcej na U S B, więc z każdą ładowarką, wszędzie tak naprawdę jesteśmy go w stanie, czy to od komputera, czy to od ładowarki do telefonu go naładować. Mój mąż jest anty taki owocowy, antykoktajlowy, więc no on po prostu takich rzeczy nie pije. Dlatego jedyną osobą jestem ja. Więc bardzo mnie cieszy to, że on jest taki kompaktowy. Przede wszystkim e, powiem Wam, że jest naprawdę mocny. Podobno to jest w ogóle najmocniejszy tego, sprzęt, tego rodzaju sprzęt na rynku. Bardzo szybko przygotowuje te koktajle, radzi sobie ze wszystkimi. W nim też e, można nawet miksować orzechy, także te ostrza mm, dają naprawdę nieźle radę. No i jak się nam, wiecie, uruchomi w pełni, że tak powiem, mobilność poza własnym e, domkiem, no to jego niewątpliwym atutem jest właśnie możliwość zabierania go ze sobą. Znaczy oczywiście już teraz ileś osób dalej gdzieś tam się przemieszcza, więc <clears throat> dla takich osób to może być fajne również rozwiązanie. Tutaj mamy taką silikonową łapkę.
Cóż dodać? Dla mnie to jest o tyle fajne, że zabiera mi to mało miejsca, nie potrzebuję mieć tego podłączonego do prądu, szybko robię koktajl, idealna jakby porcja, pojemność tego blendera to jest właśnie idealna dla mnie porcja, więc ja naprawdę jestem bardzo zadowolona. Nie powiedziałam Wam jeszcze, że bajerem jest to, że jak już wypiję sobie do końca ten koktajl, to wystarczy dolać tutaj właśnie wody, odrobinę płynu do mycia naczyń, włączyć go i myk, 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 on się nam sam wypłucze. Dlatego mówię, jest to fajna opcja, jak się, nie wiem, chodzi do pracy na uczelni i tak dalej, wtedy można sobie taki koktajl gdzieś tam przygotować, wiecie, na, na po prostu na świeżo. No i tak jak pewnie słyszeliście, choć pewnie była jakaś melodyjka, on jest cichy. I stabilny jakby co. On nie drga, jak się go włącza, to... Ja sobie go, pewnie widzieliście, że go o, tak robiłam nim. To chodziło o to, żeby po prostu lepiej wymieszać te owoce w kielichu. Jakby co, link do blenderu Wam zostawiam w opisie i tam też mam dla Was rabat. Nie, serio, ja zadowolona jestem bardzo. Dobra, idę sobie na spokojnie dopić ten koktajl i... Znaczy właściwie nie idę, <laughs> wyjdziecie. Ja sobie na spokojnie dopiję ten koktajl. No, a teraz, kochani, czas na rozwikłanie, że tak powiem, zagadki z tytułu tego filmu. A mianowicie, być może jeżeli oglądacie mnie od dawna, to wiecie, że zdecydowaliśmy się na odkurzacz pionowy do tego mieszkania. Ja go tutaj <laughs> trzymam, zaraz Wam opuszczę aparat. I jestem z niego szalenie zadowolona i, i w ogóle, ale, ale, właśnie, pojawiło się pewne ale. Myślę, że w ogóle fajnie byłoby nagrać taką osobną recenzję tego odkurzacza, a nuż widelec kiedyś za sto lat to się nawet wypromuje. Natomiast prawda jest taka, że ze względu na tą szczotkę, która znajduje się przy tym odkurzaczu, czyli kiedy mamy go w całości, a nie wyjmujemy, wiecie, tej, tej części takiej mobilnej, nie do końca jestem w stanie tak turbo odkurzyć podłogę, jakieś takie miejsca przy podłodze. I jednak to mieszkanie jest naprawdę duże i mam z tym problem. Jeżeli chciałabym odkurzać całe mieszkanie na największej mocy, no to już się robi e, pewnego rodzaju lipa. A tutaj powiem Wam, nie wiem, czy pewnie tak zawsze było, tutaj po prostu mam <laughs> białe meble, może tak mi się po prostu wydaje, ale no kurzy się, tak? <laughs> Po prostu się kurzy i jak teraz w tygodniu się odkurza, no to faktycznie wymaga to mieszkanie takiego gruntownego odkurzania. Dlatego stwierdziliśmy, że jakby pomocniczo wracamy do naszego starego odkurzacza. To znaczy nadal jakby będę korzystała z tego, powiedzmy na zasadzie co, co tydzień, co pięć dni, żeby właśnie przelecieć, żeby odkurzyć dalej z tej części mobilnej, ale do raz na jakiś czas, myślę, że tak co dwa tygodnie, takie gruntowne odkurzanie też takimi, wiecie, innymi tymi przyssawkami, innymi końcówkami na pewno nam się przyda. To jest jakby co Electrolux Pure Q dziewięć. No ta część mobilna to jest po prostu bajer, jakiego świat dla mnie nie widział. E, tutaj mam na stałe włożoną taką jedną końcówkę. Świetny to jest sprzęt. E, tutaj jeszcze mam taką z włoskami, więc listwy, wiecie, wszystko idealnie się po prostu tym odkurza. E, jak na blacie mam jakieś paprochy, to też nawet łatwiej mi, serio, Łatwiej mi odkurzyć to niż ręką, wiecie, zgarniać, że potem mi coś tam nie spadło na ziemię. No jest to ogromna, ogromna wygoda. Tak samo na przykład podłogę w łazience to robię w ogóle tą częścią, tylko z inną taką końcówką do tapicerki. No jest to wygoda, bez dwóch zdań. No tylko tak jak mówię, do takich dużych faktycznie powierzchni, no ja przypomnę Wam, że to mieszkanie ma no, prawie sto metrów, więc do takich dużych powierzchni, gdzie jednak mamy trzy dywany, no to przydałaby mi się też ta klasyczna końcówka. Ta końcówka, wiecie, to jest taka właśnie szczotka i ona tutaj pod spodem, znaczy nie do końca mam ochotę Wam to pokazywać, bo tutaj, ojej, tutaj są w tym momencie moje włosy, to się wciąga i to się tak wciąga, słuchajcie, po bardzo małej ilości, że tak powiem, sprzątania. Oczywiście na bieżąco to się czyści, wyjmuje się cały ten panel i te włosy się wyjmuje. Wiem, że to jest takie trochę obleśne, jakby, jakbym była jakąś syfiarą, ale no to tak po prostu wygląda po odkurzaniu. Teraz właśnie będzie czas na, na wyciąganie tego. No i po prostu przez tą szczotkę, tutaj czasem te paprochy i przez moje włosy, czasem te paprochy się jakby wczepiają i nie są aż tak dobrze wciągane. Wiecie, o co chodzi, że ona tutaj nie ma, ta szczotka, ta końcówka, no dobra, może należało to wyczyścić, tylko powiem szczerze, to czyści mój mąż, a mimo że dzisiaj jest sobota, to on jest w pracy, więc <laughs> nie ma takiej możliwości, żeby to zrobił. Po prostu brakuje tutaj takiego wlotu centralnego jakby w tej szczotce, żeby te paprochy były nie mielone przez to, tylko od razu jakby wpadały do środka odkurzacza. I o to się rozchodzi, o to jest cała właśnie filozofia. Natomiast no, odkurzacz moim zdaniem jest mimo wszystko, tak jak mówię, świetny. No to był drogi sprzęt, bo on kosztował tysiąc coś złotych, nie? Natomiast te Dysony kosztują po ponad dwa i pół. Można też kupić takie odkurzacze tańsze i one wtedy robią za taką, można powiedzieć, elektryczną szczotkę. Ja uważam, że mimo wszystko to była super wydana kasa i, i, i już sobie jakby nie wyobrażam po prostu funkcjonowania bez tego. Więc wiecie co, ja bym to skwitowała takimi słowami, że on jest trochę jak Roomba. Jakby ten, kto ma Roombę w domu, nie oznacza, że dodatkowo nie odkurza. No i tutaj to <laughs> samo nie odkurza, ale faktycznie przelecisz, nie schylasz się, kręgosłup nie boli, uprzątniesz, ogarniesz właśnie podłogę, coś się wysypie, to zrobisz bez problemu. Tylko właśnie jest potrzebne jeszcze takie gruntowne odkurzanie. Boże, wybaczcie, ale naprawdę, nomen omen, wczoraj oglądałam, tak jak mówię, do późna ten film i był to chyba jeden z najładniejszych filmów Netflixa. Prezenty z nieba. To jest w ogóle oparte na prawdziwej poniekąd historii. No tam delikatnie <laughs> jest oparte, no sam, no nieważne. Naprawdę polecam. Po pierwsze, rzecz się dzieje na, na wyspach na Pacyfiku, więc jest pięknie, no naprawdę bardzo taki ładny, uroczy, niemdły, choć oczywiście fabuła jest wiadoma od pierwszego ujęcia. Naprawdę piękny film świąteczny, serdecznie Wam polecam. Myślałam, że Was zaproszę do swojej kuchni i pokażę Wam, co gotuję, bo naprawdę będzie to coś pysznego. Będzie to karkówka w sosie, powiedzmy, że grzybowym, na bazie grzybów suszonych, ale ten sos będzie taki, no, będzie fajny. I będzie ona podana z kopytkami I posypana serem. Tutaj mam grzyby suszone, tak na oko wsypałam, przepłukałam je, zalałam je wrzątkiem i teraz je podgotuję. Posiekam drobno kilka naprawdę cebulek, szalotek. Myślę, że wezmę ze cztery. Jedną papryczkę pepperoni, ona jest taka, no jest ostrawa, ale nie jest bardzo ostra i myślę, że jakieś cztery ząbki czosnku. Cebulkę podsmażyłam, zanim dodam właśnie czosnek i te papryczki, to już wyłączyłam grzyby i teraz je odcedzę. Zostawię tą wodę, w której się gotowały, jej nie wylewam, a grzyby posiekam i dodam na patelnię.
I left things unsaid, and you cannot forget how my mistakes haunt us. But do they really daunt us? Your tongue can be sharp, cut me
Kroiłam karkówkę w takie, o, takie mniej więcej paseczki. Teraz ją posolę, dodam pieprzu. Tutaj na patelni mi się cały czas podgrzewa. To będzie baza do naszego sosu, czyli właśnie wywar z grzybów z grzybami i tą całą resztą. Dodam jeszcze czosnku granulowanego, tymianku. Odpalę sobie drugą patelnię, na której dodam mniej więcej łyżkę oleju i oprószę to mięso mąką.
close to the heart, but we can master the art. And the thing is that
Dodałam do moich grzybów tymianku suszonego, sosu sojowego jasnego, troszkę mimo wszystko soli, pieprzu czarnego, pietruszki suszonej i cztery łyżki śmietany. Ja zawsze dodaję śmietanę osiemnastkę. Tutaj mamy podsmażoną karkówkę i za sekundkę ją właśnie przełożę do sosu. Kopytka podsmażona, karkóweczka, serek. Mniam, mniam. Pokażę Wam, co wczoraj mój mąż upolował. To był ostatni moment właśnie, żeby upolować coś w galeriach handlowych. No niestety dostałam do Home and You dwie karty podarunkowe i wyobraźcie sobie, znaczy nie, że niestety je dostałam, tylko niestety Home and You wprowadziło, prowadzi taką politykę, że nie da się tymi kartami zapłacić przez internet. A bardzo mi zależało na tym, żeby, żeby właśnie zrealizować chociaż jedną z nich na zakupy świąteczne, bo właśnie tego aktualnie potrzebuję, a wiecie jak to jest, kasa jest ograniczona. Będę mogła wam powiedzieć o totalnej porażce z Homli. Marzył mi się taki samochodzik jakby amerykański z choineczką na, yy, na dachu. I online on się wyprzedał, trochę to była moja wina, bo tam płatność nie przeszła i jakby ja sztucznie wykupiłam sama sobie ostatni ten egzemplarz. No i Patrycja akurat była w Homli i mówię, no to weź mi kup ten samochodzik, a on kosztował, słuchajcie, osiemdziesiąt złotych. Mogę wam tutaj za sekundkę wstawić filmik, który ona mi przysłała.
Powiem Wam, naprawdę to było tak kiepsko wykonane za osiemdziesiąt złotych, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Zresztą w tym roku w Home and You jest podobnie, bo jest dużo mniej tych rzeczy świątecznych, jak miało to miejsce w ubiegłych latach. Mam wrażenie, że przez tą sytuację trochę te statki z Chin z tym towarem nie podocierały. Dodatkowo niektóre te rzeczy no, są szalenie kiczowate. Pierwsza rzecz to jest taka choineczka, nie wiem, czy kojarzycie, ja mam dokładnie taką gwiazdkę, e, też z Home and You, czyli taką metalową gwiazdkę właśnie pokrytą em, tutaj drucikiem, są lampeczki na tym druciku i takimi kryształkami. Bardzo lubię tą gwiazdkę, natomiast tą choineczkę kupiłam z myślą o, o sypialni. I tutaj też powiem Wam, są takie, o, na przykład tutaj za mocno jest drucik zrobiony, więc trochę farby zeszło. No takie mam właśnie wrażenie, że te rzeczy w Home and You są bardzo drogie, a ta jakość wykonania czasem no pozostawia naprawdę wiele do życzenia. I powiem Wam, jakie są ceny regularne tych produktów, bo akurat Paweł się załapał na te minus dziewięćdziesiąt procent na drugą rzecz, a teraz znowu mamy te bony na minus sto złotych, więc, więc znowu jakby wszystko będę taniej kupować. To kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zdecydowałam się również na duży lampion. My tutaj mamy w pokoju taki turkusowy lampion, no i chciałam go właśnie wymienić na coś bardziej świątecznego. I te lampiony, które były gotowe jakby świąteczne, albo miały od razu zamontowaną świeczkę L E D, też to przez moment rozkminiałam, ale tutaj zazwyczaj miały jakieś takie te choineczki, szyszeczki. Ja już wiem, że to niezbyt dobrze wygląda, więc zdecydowałam się po prostu na lampion, który nie jest absolutnie stricte świąteczny. Drewno ze srebrem, tutaj duży pokój będzie, salon będzie zaaranżowany, jeśli chodzi o święta, w kolorach złota i srebra. Będą te dwa kolory mieszane. No i taki właśnie oto duży szklany lampion, on kosztował, słuchajcie, osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zdecydowałam się również na dwie świeczki. Jedna jest czerwona z złotym brokatem i takimi tutaj dżecikami. Ona stanie na takiej podstawce gwiazdeczce z Ikei, tylko jeszcze muszę ją kupić na białej takiej podstawce. Mm. I mam drugą świeczkę, ta jest ciut wyższa i już jest na przykład ładniejsza, bo ma tylko z jednej strony gwiazdkę, ale ta gwiazdka jest bardziej z takim efektem trzy D, też tutaj ma taki dżecik i ta też kosztowała trzydzieści pięć złotych. I stanie też na takiej właśnie gwiazdeczce z Ikei. Poszewki na poduszki, wybór też dla mnie w tym roku był kiepski, więc zostaję przy tych, które mam. Mam takie ładne, czerwone z takimi właśnie jakby dżecikami, kryształkami. I tylko dokupiliśmy taką białą.
E, też z takimi dżecikami. I wyobraźcie sobie, że była jedna sztuka tej poduszki. E, I ta jest pozbawiona też jednego tego kryształka, a jej cena regularna to czterdzieści dziewięć złotych. Coś czuję, że to będzie, wiecie, ala do pierwszego prania, a z tyłu taka jest z nitką srebrną, no i tutaj ma jeszcze takie pomponiki z futerka. I druga poszewka, ta jest już znacznie lepiej wykonana, um, ze złotą nitką i taką gwiazdką mięciutką. Myślę, że ta przetrwa więcej. I ona też bodajże kosztowała czterdzieści dziewięć złotych. I dwa ręczniczki. Najpierw kupiłam takie większe ręczniczki właśnie przy tamtym zamówieniu, ale one były za duże, a mi chodziło o to, żeby one były do rąk. I wzięłam taki zielony ręczniczek, one się nazywają ręczniczki kuchenne i to pamiętam, one są po dwadzieścia jeden złotych. Tak. I ten wzięłam do toalety gościnnej, żeby był taki mały ręczniczek z motywem świątecznym, a ten wzięłam do naszej łazienki. Z takim białym łośkiem. I mój mąż w ramach takiego pocieszenia dla mnie kupił mi taką e, przeuroczą, kiczowatą e, bombkę. Właśnie taki czerwony samochód z choinką na dachu. E, tylko że ten no nie jest garbusikiem, bo ten z Homli to był garbusik. E, I powiem Wam, że to jest całkiem spoko, bo to jest niby e, docelowo jakby do powieszenia, ale właśnie wymyśliliśmy, że obetniemy ten e, troczek i po prostu sobie to... To też, zobaczcie, jest tak przyklejone, że tu widzisz taką ogromną, ogromny taki klek z kleju, no. A to kosztowało, słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych. I to sobie gdzieś po prostu postawimy. Ja osobiście bardzo lubię takie kiczowate ozdoby. Wiecie co, jak jesteśmy przy kiczowatych ozdobach, to muszę wam pokazać jeszcze jedną bombkę, którą kupiłam w Home and You. Jest to chyba najbrzydsza bombka, jaką będziemy mieć na choince, ale jest tak przegenialna, że się nie mogłam oprzeć. Czekajcie, obczajcie to. Jest po prostu świetna. Czekajcie, czy ja mogę jakoś ją wyjąć? Wolałabym chyba nie. Nie, dobra, nie będę jej, słuchajcie, wyciągać. To jest taka kura e, z jakimś takim zielonym ogonem. Tu jest wybrokatowana. E, no wygląda to po prostu dla mnie przekozacko kiczowato. Ale przy tym jest to szalenie urocze. No i ta kura akurat będzie już wisiała na naszej choince. O. Nie, naprawdę, dla mnie jest piękna. Znaczy piękna właśnie, ja, ja lubię w ogóle takie rzeczy, wiecie. Lubię czasem takie połączenie właśnie e, kiczu, bo fajnie ugrany jakby kicz um, jakby przestaje dla mnie do końca być kiczem. Nie wiem, nie wiem, czy jarzycie, o co mi chodzi.